Witam Was serdecznie, drodzy widzowie portalu mymma. Dzisiaj moim rozmówcą, no jeden z największych bohaterów gali KSW58, Robert Ruchała. Cześć Robert.
Cześć, cześć, witam Ciebie, witam wszystkich.
No przede wszystkim jak samo poczucie po gali, no minęło już kilka dni, chyba nie masz powodów żadnych do smutku, co?
Nie, nie mam powodów do smutków, wręcz strasznie, strasznie się cieszę, nie mogę spać po nocach, cały czas to przeżywam, cały czas oglądam tą walkę, analizuję i tak naprawdę cały czas przeżywam tą walkę, no nie? Emocje w ogóle nie chcą opaść, cały czas jakieś wsparcie od fanów, czy jakieś udostępnienia, czy komentowania. No cały czas mam wsparcie w kibicach i no nie mogę o tym zapomnieć, jakby o tej całej walce i o tym, co się stało 30 stycznia.
Pewnie nawet nie chcesz o tym zapomnieć, co?
No dokładnie, no nie chcę o tym zapominać. Chciałbym, żeby cały czas były we mnie te emocje i żeby się to nie kończyło, ale po pewnym czasie to w końcu opadnie.
No już tak na chłodno, Robert, przychodząc do walki, kurde, mówiliśmy już chwilę prywatnie przed wywiadem, dla mnie był to absolutnie występ wieczoru, forma wieczoru, dyspozycja wieczoru, no zwał jak zwał, ale to było po prostu najlepsze, co można było na tej gali KSW zobaczyć w moim odczuciu. Pierwsza runda, no Robert, <laughs> to było szaleństwo, wiesz o tym.
<laughs> Dzięki. <laughs>
To było szaleństwo, ale to było piękne szaleństwo, to się oglądało z taką przyjemnością. No stary, powiedz mi, kurde, czy jednak ta pierwsza runda nie kosztowała cię troszeczkę zbyt wielu sił?
Tak, no zaczynam od tego, że rozgrzewka była na bardzo, bardzo, bardzo wysokim tempie. Rozgrzewałem się z moim trenerem Radosławem Pieczkiewiczem, moim wujkiem i z moim trenerem od MMA Rafałem Lasotą i jeszcze z Filipem Wolańskim robiliśmy taki mini sparring jeszcze przed walką. I naprawdę byłem tak rozgrzany, że ja już po tej rozgrzewce tak minutę ochłonąłem i już mogłem wchodzić, co nie? A to jeszcze prezentacja i troszeczkę to we mnie siedziało. I jak już zamknęły się drzwi klatki, no to tak jakby, nie wiem, coś we mnie wstąpiło i po prostu chciałem mu urwać głowę. <laughs> I naprawdę poszedłem pełną siłą. Myślałem, że skończę tą walkę przed czasem, ale właśnie się nie udało. I potem musiałem troszeczkę odsapnąć w drugiej rundzie i trzeciej. Chciałem się troszeczkę zregenerować, bo te mięśnie przede wszystkim w rękach były spięte i ciężko mi było trzymać gardę właśnie przez te obalenia, bo chciałem, właśnie cały czas go wynosiłem, czy tam rzucałem nim i troszeczkę podpuchłem, ale no chciałem pokazać się naprawdę z jak najlepszej strony, bo byłem super, super, mega przygotowany do tej walki. Troszeczkę chciałem stójki więcej pokazać, no ale te zapasy tak wchodziły, że Że wyszło jak wyszło. <laughs>
Robert, może ty jak Pudzian lubisz łapać i rzucać, co?
Może, właśnie tak podświadomie może jak Pudzian, a chciałbym się bić jak Max Holloway w stójce, więc myślę, że wszystko z czasem przyjdzie, bo naprawdę no, ta rozgrzewka, no, mówię ci, te tarcze to jak nawalałem w te tarcze, to aż po całej hali się roznosił huk, no nie? <laughs> I tak sobie myślałem, że kurczę, jak już wejdę do tej klatki, to będę chciał tak mocno kopać i uderzać właśnie w niego. Ale no widzisz, dołapałem się do niego, do klatki i zacząłem nim rzucać.
Ale ogólnie stójka Daniela Bażanta bardzo na dobrym poziomie, bo widać było, że mega ułożona, tam nie rzucał jakichś panicznych ciosów, raczej spokojnie szukał swojej szansy i kurczę, powiem ci szczerze, Robert, że na początku drugiej rundy bałem się, że tą szansę może znaleźć.
Tak, nawet raz mnie trafił w tej drugiej rundzie, tak już nie pamiętam dokładnie, co tam widziałem wtedy w tej głowie, ale tak na nagraniu widać, że mi się nogi ugięły i poszedłem po sprowadzenie. Nie pamiętam, czy to było jakieś takie zamraczające, czy nie, czy to były emocje, ale no trafił mnie i no nie można powiedzieć, że jest słaby w stójce, no wywierał też presję w drugiej, trzeciej rundzie, cały czas się cofałem na klatkę i do tego naprawdę był mega, mega twardy, bo ta pierwsza runda była dość ciężka dla niego i te kolana wchodziły, czy kopnięcia na wątrobę, a on dalej nic, niewzruszony w ogóle. Do trzeciej rundy wychodził taki nakręcony. Ja jak wstawałem z tego krzesełka i właśnie patrzyłem się mu w oczy, to on był taki nakręcony, on już do mnie, wiesz, dawaj, dawaj, no nie? <laughs> A ja tylko sobie myślę, kurczę, no <laughs> to będzie dobra bitka, nie? <laughs> No i dałem radę. W sumie to troszeczkę tam zepsułem, bo mnie przetoczył, no ale to przetoczenie skończyło się tym, że go poddałem na koniec.
No do przetoczenia zaraz dojdziemy, natomiast chciałem poruszyć jeszcze temat twojej stójki, bo ty, Robert, z tego co pamiętam, to w ogóle zacząłeś od treningów kickbokserskich i pamiętam, oglądałem wywiad po twój po gali, w którym mówisz, że no, ty wszystkim chcesz tą stójkę swoją udowodnić, że ona jest naprawdę na wysokim poziomie, no i pewnie chciałbyś teraz kogoś znokautować. <laughs> Natomiast kurde, no rzeczywiście no, śmigały tą obrotówki, w tej stójce było w zasadzie widowiskowo, bardzo dobre były te kolana właśnie w klinczu. Natomiast samo przetoczenie, <laughs> Robert, wiesz co, jakoś byłem dziwnie spokojny, że w momencie, w którym znalazłeś się na plecach, no każdy grappler wie, że pozycja z pleców to jest najlepsza pozycja w grapplingu, no nie w MMA, no ale w trzeciej rundzie jednak już umówmy się, wydawało się, że to jest twoja pozycja, no i skończenie przyszło momentalnie. Jest to drugie twoje werbalne poddanie na KSW.
Tak. Właśnie pamiętam, że od razu po poddaniu, jak wychodziłem do werdyktu, to właśnie to sędzia Tomasz Bronder wziął moją rękę i mówi, że kurczę Ruchała, że drugi raz i drugi raz podanie werbalne, no nie, że ja nie wiem co z tobą. <laughs> Właśnie, no bo to jednak ciężko jest sędzi zareagować, no nie, na to, że tak nagle krzyczy i to trzeba szybko podjąć decyzję, no nie, czy to szybko poddać, czy jeszcze może akurat tak krzyknął, bo jeszcze wytrzyma, no nie, także no ciężko jest sędzi ocenić taką sytuację, więc go rozumiem. Ale wracając do tych pleców, no to fajnie, bo czułem się jakby, że wiem co robię, ale troszeczkę mnie to zirytowało, że dałem się tak przetoczyć, no nie, bo tam po prostu zostawiłem głupio nogę i mnie przetoczył, no nie. Także no, ambitny jestem i wiesz, i troszeczkę mnie to podirytowało. <laughs> Chciałem
No i musiałeś, kurde, mu prawie rękę wyrwać z tego powodu, co?
Tak. <laughs>
Lepiej cię nie irytować, Robert.
Dokładnie. Ale z walki jestem jakby zadowolony, no tak jak mówię, stójka spoko wyszła, ale no na treningach to wygląda całkowicie inaczej. Ja bym chciał to przełożyć wszystko na tą walkę, no nie, bo też na treningach mało kopię, a więcej uderzam rękami, no nie. Tutaj w walce więcej kopię, mało uderzam rękami, także to wszystko chyba zależy od tego doświadczenia, które z walki na walkę jest coraz, coraz, coraz lepsze. Pewniej się też czuję w klatce, bo wychodząc do tej walki, no naprawdę różnica pewności siebie, jeśli chodzi o debiut, a o tą walkę, no to była diametralna, no nie? Po prostu czułem się w cholerę więcej pewny, no nie?
No i wyglądałeś na dużo pewniejszego zawodnika niż podczas pierwszej walki. Ty tak to będziesz wyglądał podczas trzeciej walki.
No właśnie się zastanawiam. <laughs> Zastanawiam się, jak będę wyglądał podczas 10. walki. Jak już ta pewność siebie będzie na takim wysokim poziomie, że będę robił to, co na treningu, a naprawdę na treningu, jak to mówią moi koledzy, bestia i maszyna. <laughs>
Robert, abstrahując już jakby odchodząc troszeczkę od twojej walki, no mieliśmy walkę wieczoru na gali KSW 58, która no, walczyłeś teraz 6-8, ale wiadomo, że w 66 kg będziesz bił się docelowo. No i mieliśmy walkę o pas mistrzowski.
Tak.
Chyba zszokowani jesteśmy wszyscy po tej walce. Może nawet nie tyle, że werdyktem, ale całym jej przebiegiem i tym, co się wydarzyło. Jak ty to odebrałeś? Czy miałeś okazję widzieć ten pojedynek z bliska? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Ogólnie to było tak, że po walce naprawdę emocje mną tachały wszędzie po całej tej gali i wszędzie chodziłem, czy tam jakieś wywiady, więc tak naprawdę kompletnie nie widziałem żadnych walk, tylko właśnie trener mnie zawołał, że jest walka wieczoru i ja już siadłem na sofę w tym To się chyba nazywa Media Room, coś takiego, tak, chyba tak się nazywa. I oglądałem tą walkę, naprawdę byłem mega, mega zszokowany, bo widziałem Torresa wcześniej dzień, jak zbijał wagę, jak był odwodniony, naprawdę on wyglądał tragicznie, no nie? Suchy, w ogóle bez życia, tam kroplówki dwie podłączone do rąk. I tak sobie pomyślałem, że kurczę, będzie ciężko, no nie? Jeśli chodzi o Torresa, bo naprawdę jest wycieńczony. Wycieńczony jest, ledwo stoi, w ogóle leżał. A tutaj takie zaskoczenie, wyszedł do walki i to jeszcze taki jakiś cios, nie wiem, biceps czy łokieć, co to w ogóle było. I nagle patrzę, a Saladin leży na deskach i dwa razy chyba uderzył głową o matę i sędzia przerywa. No nie? To było takie zaskoczenie. Ja sobie pomyślałem, no niemożliwe, to jest po prostu niemożliwe, że gość dzień wcześniej zdychał, on w ogóle nie wiedział, gdzie jest, naprawdę, on nie wiedział, gdzie jest. A tutaj wychodzi i nokautuje naprawdę fenomenalnego Saladina, no nie? Że no mega zaskoczenie.
Pokazał, że można, co?
Tak, pokazał, że można. I też był taki twardy na tej walce, wiesz, spokojny, nie jak Torres. Torres zazwyczaj, wiesz, w lewo, w prawo skacze gdzieś, kurczę, rzuci jakimś ciosem, nie wiadomo skąd, a tutaj, wiesz, poważny taki, każdy cios wyważony, wszystko jakby kontrolował w swojej głowie i nie chciał się podpalać.
Patrzysz już trochę na tych dwóch dżentelmenów jak na swoich przyszłych przeciwników?
Oczywiście, że tak, mi marzy się pas KSW i chcę sięgać po najwyższe cele, a najwyższym celem właśnie jest pas, więc zobaczymy, bo tam coś już mówili, że jakiś rewanż ma być, także nie wiadomo, czy Saladin znowu teraz nie odbierze pasa, także no nie wiem z kim, ale chciałbym się zmierzyć. Też Torres zapowiedział, że chciałby przejść do kategorii lekkiej, więc też nie wiadomo, jak to będzie, ale jeśli chodzi o jego zbijanie, no to naprawdę on wyglądał tragicznie, no nie? Jak on tak będzie cały czas robił, no to na pewno jakoś odbije się to na jego zdrowiu.
Co myślisz, że jest realny scenariusz, że Torres pożegnalną walkę w 6-6 stoczy właśnie jako rewanż z Saladinem, a później niezależnie od wyniku już pójdzie kategorię wyżej?
Myślę, że taki scenariusz może być, albo i nawet teraz nie będzie już rewanżu w 6-6, tylko nie wiem, zrobią rewanż w 70. Albo nie wiem, zwakuje pas i odejdzie. No różne są scenariusze, ale myślę, że Torres prędzej czy później będzie w tej 70, bo naprawdę on jest ogromny. <laughs> Jak go czasami mijam też gdzieś w hotelu, no to naprawdę gość jest mega wyrzeźbiony i w ogóle duży, no nie? Także ja nie wiem, jak on robi tą wagę.
W sensie duży, mówisz gabarytowo, bo on nie jest wysoki, jesteś wyższy chyba od Torresa, co nie?
<laughs> Tak, jestem troszeczkę wyższy, ale jeśli chodzi o gabaryty, no naprawdę jest potężny. <laughs> <laughs>
A z kim byś wolał ty się bić, gdybyś mógł wybierać? Torres czy Parnas?
Że gdybym mógł wybierać, no w sumie nie wiem, mógłbym się bić z dwoma, bo tak na każdego widzę tam jakąś szansę, no nie? U jednego widzę to, jakąś tam lukę, u drugiego też widzę jakąś tam lukę. Chciałbym się sprawdzić, no nie? Też, bo to jednak jest bardzo wysoki poziom, i chciałbym się jakby porównać, na jakim poziomie stoję ja. No więc nie wybieram, ale jeśli miałbym się bić z tym albo z tym, no to na pewno i jeżeli byłaby taka okazja, no to też chciałbym ją stoczyć, no nie? Taką walkę.
Dostałeś bonus w ogóle za poddanie wieczoru. Sądziłeś, że ten bonus może wpaść na twoje konto?
Nie, nie sądziłem. Tak w ogóle, znaczy jak oglądałem, znaczy jak już było po walce, no to tam mój kolega Adam Lewicki mi powiedział, że chyba będę miał bonus, no bo nikt nikogo nie poddał, no nie? A potem się okazało, że jednak Michał Andryszak poddał tego Brazylijczyka trójkątem i wtedy sobie tak pomyślałem, że kurczę, no to będzie wybieranie, no nie? Które lepsze poddanie. No i fajnie, bo okazało się, że jednak moje i naprawdę jaram się tym, że dostałem ten bonus drugi raz z rzędu i to jeszcze drugi raz ta sama technika. Także <laughs> no coś nieprawdopodobnego. No tak jak ci mówię, jak ja zobaczyłem to, że dostałem ten bonus, no to no jakbyś mi widział, no to pomyślałem, no nie wierzę, no nie wierzę, że to się dzieje naprawdę.
<laughs> A czujesz już powoli, że zdobywasz sympatię olbrzymiej rzeszy fanów przez to, jakim gościem jesteś, jak jesteś prawdziwy na wywiadach, jak jesteś szczery, mówisz wszystko prosto z mostu, bo naprawdę mam wrażenie, że po tamtym wywiadzie, po tej gali mnóstwo osób zaczyna śledzić twoją osobę. Kurde, no po prostu, mówiąc wprost, podobasz się wielu ludziom pod kątem tego, że jesteś prawdziwy, skromny, szczery, no jesteś, kurde, normalnym gościem po prostu. Masz takie wrażenie, że już tych fanów jest coraz więcej?
Tak, tak. Mam no naprawdę ogromne wsparcie, wiesz, piszą do mnie na wiadomościach, także i cały czas ta ilość tych wszystkich kibiców przybywa, z czego bardzo się cieszę, no bo też chcę pokazywać tym wszystkim kibicom moje umiejętności w klatce i cieszę się, że jest ich aż tyle, no nie? Że się mega cieszę i w ogóle wyobraź sobie, że wczoraj to już w ogóle jest hit. Normalnie napisał do mnie Michał Materla, że gratulacje i że świetny, świetny tam jakby występ. I ja jak to zobaczyłem, no to po prostu nie mogłem, no nie? Byłem taki w skowronkach, że Materla, że mój idol, no nie? Napisał do mnie i nie dość, że to jeszcze mnie zaobserwował na Instagramie, no nie? I no jak po prostu jak ja to zobaczyłem, no to jechałem autem i wiesz, <laughs> aż mało po prostu nie wjechałem w jakiś tam chodnik czy coś, no naprawdę, wiesz, mega, mega, że kiedyś oglądałem go naprawdę, nie wiem, byłem taką małą mróweczką, wiesz, na takim stadionie, gdzie Materla się bił z Kalidowem, no taki mały, wiesz, Robercik jeszcze coś tam trenował, ale wiesz, no, Coś tam trenował, no. A teraz walczyłem z nim na jednej gali na debiucie i teraz, wiesz, do mnie pisze i wie, kim jestem przede wszystkim, no nie? To jest mega takie uczucie, że udało się, no nie? Coś nieprawdopodobnego.
<laughs> No mega historia, wiesz co, nawet rozmawialiśmy z Martinem Lewandowskim na wywiadzie o tym właśnie, na temat twojej osoby i zapytałem go, czy wie, kto jest, czy wie jakby kto zaszczepił w tobie tę miłość do sportu. Mówi, że nie, mówię, że Michał Materla, to pamiętam, że tak się właśnie ucieszył wtedy, że to był ktoś właśnie z KSW, że to była ikona KSW w sumie. Robert, KSW 58 mamy za nami. Patrząc na twoją karierę w KSW, powinieneś zawalczyć na KSW 60.
<laughs> No, powinienem. <laughs> Powiem ci tak, chciałbym zawalczyć przed wakacjami, żeby w wakacje zrobić sobie taki luz, no nie? Gdzieś pojeździć po świecie, jak się będzie dało oczywiście, bo jest wirus.
Żebyś się nie najeździł, no.
No właśnie. <laughs> I chciałbym zrobić walkę przed wakacjami, po wakacjach zrobić kolejną, albo i nawet dwie. Zobaczymy, jak to będzie, czy to będzie KSW 60, czy może 61. Też KSW tam mówiło, że chcą zrobić tam chyba 8 gal, czy tam 9 w ciągu roku, więc tych gal będzie dużo. Jakby była gala przed wakacjami, no to zgłaszam swoją gotowość. <laughs>
Myślę, że na pewno będą o tobie pamiętać właściciele KSW, szczególnie po takich dwóch występach, gdzie mieliśmy dwa poddania tą samą techniką, za którą oba dostałeś, za oba z nich dostałeś bonus i oba były poddaniami werbalnymi, że nawet przeciwnicy nie zdążyli klepnąć, a już musieli krzyczeć. Także to na pewno robi wrażenie. Jak będziesz spędzał, Robert, te najbliższe dni teraz? Kiedy wracasz na matę, jakie masz plany wypoczynkowe, jak będziesz się relaksował, et cetera, et cetera.
Teraz odpoczywam, spędzam czas ze znajomymi, dużo jem, <laughs> nadrabiam jakby zaległości, jeśli chodzi o słodycze, a w sobotę będzie impreza taka na jakby taka uczta, no nie, że wygrałem tą walkę w KSW i zapraszam znajomych do mnie do domu i będzie taki mini melanżyk. <laughs> A potem
O, ja zadzwonię po sanepid i się skończy zaraz ten mini melanżyk.
tak, a to wcale o tym nie mówiłem, to w sumie tylko żart. <laughs> A potem myślę od poniedziałku, wtorku wracam na matę. Tak, wiesz, nie jakoś mocno, takie roztrenowanie też, żeby po prostu trenować i zachowywać jakieś tam ćwiczenia dla ciała, żeby to nie było tak, że jestem zastany, no nie, że wracam, nie wiem, po 2 tygodniach i nie wiem, gdzie jestem. <laughs>
Jasne. Wiesz co, muszę cię zapytać, Robert, o jedną rzecz, bo zapomniałem zapytać podczas naszej poprzedniej rozmowy i kurczę, strasznie tego żałowałem później, bo no, miałem okazję widzieć Filipa Wolańskiego w twoim narożniku. Bardzo lubię Filipa, w ogóle możesz go do mnie pozdrowić, jak będziesz się z nim widział. I kurde, tak słuch o nim zaginął trochę. Co się dzieje z Filipem Wolańskim? Czy on jeszcze będzie w ogóle startował Co u Filipa?
Filip to jest spoko morda ogólnie, naprawdę. <laughs> Serio, to jest przewariat. Ja go bardzo, bardzo, bardzo lubię. Ogólnie też byłem jego fanem. Pamiętam, że wyobraź sobie jaka historia, to już jest w ogóle hit też, no nie? Powiem ci. Kiedyś pojechałem nad morze, co nie? Był sunrise i też byłem taki właśnie młody. I Filipa też śledziłem, no bo on z Krakowa, no więc śledziłem jego poczynania, jest blisko. Też byłem jego takim fanem. I wyobraź sobie, że na tym sunrise ja go zobaczyłem i stwierdziłem, o kurczę, to jest Filip Murański, co nie? No, jego nie jest ciężko poznać, bo ma takie tatuaże po całym ciele. <clears throat> No i podeszłem, zrobiłem zdjęcia, Filip troszeczkę był tam po alkoholu, więc on w ogóle nie pamiętał, no nie? Coś tam pamiętał, że zrobił z kimś zdjęcia, ale nie pamiętał w ogóle, jak gość wyglądał, no nie? I potem przyjechałem do Krakowa, zacząłem z nim trenować i po jakimś tam czasie mu powiedziałem, że to ja w końcu zrobiłem z nim tą fotkę, co nie? A on tak zgłupiał, powiedział, że o kurczę, to byłeś ty, co nie? Że... Ale to się w ogóle złożyło, że byliśmy nad morzem, zrobiliśmy sobie fotkę, on o tym nie pamiętał, po czym ja przyjechałem do Krakowa, zacząłem z nim trenować, jeździliśmy na galę, no i ja mu to powiedziałem, nie? I on też tak strasznie zgłupiał, <laughs> że jaki świat jest mały, co nie? A jeśli chodzi o Filipa, no to on ma teraz, wiesz, urodziło mu się dziecko, spędza z nim czas z żoną, pracuje też, no nie? Także myślę, że on na pewno wróci, też trenuje, ale musi sobie to tam wszystko poukładać z rodziną, chce, wiesz, wychować córkę i myślę, że tak, że rok, dwa możliwe i Filip wróci, no nie? Albo może wcześniej nawet. Ja bym chciał, żeby było wcześniej, ja mu strasznie kibicuję i go wspieram, także ja bym się strasznie cieszył, jakby Filip wrócił, no nie? I zawalczył na jakiejś tam z gali. Albo fajnie, jakbyśmy w ogóle we dwóch zawalczyli na jednej z gali.
Ze sobą.
Tak, ze sobą, możemy. Jakby nam nagrali kiedyś sparring, no to myślę, że to byłaby walka wieczoru, no nie? Naprawdę. <laughs> Jakby zrobili taką walkę, no to kurczę, jak to mówią, teczki z dolarami. <laughs>
<laughs> Słuchaj, Robert, to co? Chyba tyle ode mnie. Kurde, naprawdę jestem pod mega, mega wrażeniem tego, co zrobiłeś na KSW 58 i jestem mega fanem, to mówię otwarcie, bo rzeczywiście taki występ, no kurde, szczególnie w KSW nie ogląda się takich występów zbyt często. Także słuchaj, pozdrawiam cię serdecznie, życzę powodzenia w dalszej karierze, odpoczywaj teraz, pobaw się na tej imprezie, która się nie odbędzie.
Oczywiście.
<laughs> No i co?
<laughs>
Jesteśmy w kontakcie, jak tylko jakieś tam ptaszki zaczną świergać, że Robert Ruchała wraca do okrągłej klatki KSW, no to się odzywam i coś tam pobajerzymy jeszcze chwilę, co?
Robimy wywiadzik, dokładnie. Też cię pozdrawiam, dziękuję ci, że mi kibicujesz i do usłyszenia.
No, trzymaj się, brachu.
Trzymaj się, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.